Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy robić pierogi. Teraz pokażę Wam moje produkty na ciasto. Mąka pół kilograma, łyżeczka soli, pół kostki margaryny i dwieście mililitrów ciepłej wody. A teraz przesiewamy mąkę na ciasto. Mąkę mamy już przesianą. Dodajemy teraz łyżeczkę soli. Dodamy margarynę. Dodajemy ciepłą wodę, dwieście mililitrów. Musimy margarynę pociąć, będzie nam lepiej się ciasto misiło. Ciasto mamy już wyrobione, jest mięciutkie, takie powinno być na pierogi. Teraz ciasto zabezpieczymy, żeby nam nie obeschło. Zajmiemy się farszem. Robimy farsz. Kilogram ziemniaków obrałam, za chwilę postawię ugotować, dwie cebule pokroiłam w kostkę i usmażę je na oleju. Ziemniaki mamy ugotowane, teraz je potłuczemy. Do potłuczonych ziemniaczków dodaję dwadzieścia deko białego sera. Zrobię mniejsze kawałeczki, żeby lepiej się tłukło. Do tego dodaję świeżo zmielony pieprz. Duża ilość, będzie smacznie. Wystarczy. Dodamy jeszcze do tego z pół łyżeczki soli. Potłuczemy trochę. A teraz dodamy naszą usmażoną cebulkę wraz z tłuszczykiem. Wszystko razem wytłuczemy porządnie na jednolitą masę. Nadzienie jest już dobrze wyrobione, ale spróbuję. Pycha. Farsz mamy zrobiony, ciasto też. Teraz zabieramy się za lepienie pierogów. Ale naprzód musimy rozwałkować ciasto. Utniemy kawałek. Proszę popatrzeć, jakie mięciutkie ciasto nasze na pierogi. Podsypujemy sobie troszeczkę mąką, nie za dużo, bo później nam ciasto będzie się źle sklejało. Wałkujemy sobie. Moje ciasto jest cieniutkie, natomiast farszu daję dużo. Mąką podsypuję, żeby się lepiej rozwałkowało, a nie przyczepiało do wałka.
Można dać za dużo mąki i wtedy będą się źle lepiły. Jeden placek będziemy mieli już rozwałkowany. Teraz będziemy szklanką wycinać krążki. Mamy krążki, ale ciasto, które nam zostaje, odkładamy na bok i ponownie go możemy po zlepieniu użyć. Mamy z jednego krążka wszystkie kółeczka wycięte. Nakładamy farsz na nasze piękne kółeczka. Proszę. I zlepiamy. Raz koło razu sklejamy. Przyciskamy dosyć mocno, żeby nam się nie rozkleiły w trakcie gotowania. Proszę. Już jednego pierożka mamy. Odkładamy. Robimy następne. Pierogi mamy zrobione, nalewamy wody, solimy i gotujemy. A teraz polejemy je usmażoną cebulką. Pierogi mamy ugotowane. Spróbujemy. Są pyszne. Zapraszam następnym razem.